Po II wojnie światowej brytyjscy żołnierze wrócili do swoich domów. Najpierw pojawiły się wojska lądowe, po nich marynarka wojenna, a następnie siły powietrzne. Wielu obywateli wiwatowało i biło brawo. Na samym końcu pojawiła się grupa żołnierzy. Wówczas członkowie parlamentu wstali ze swoich miejsc, podobnie jak król. Wszyscy obywatele wstali, aby powitać ich z jeszcze większą entuzjazmem i serdecznością niż inne grupy, które pojawiły się przed nimi. Grupa ta składała się z rannych żołnierzy, którzy podczas wojny stracili jedną nogę, rękę lub oko. Byli to niepełnosprawni weterani. Kto otrzyma największe oklaski, gdy wejdzie do wiecznego Królestwa Niebios? Czy ta anegdota nie skłania nas do ponownego zastanowienia się nad tym?